Każda dieta, każdy plan treningowy przechodzi przez te same etapy. Zawsze. Najpierw mamy niedoinformowany optymizm. Tym razem się uda, to jest to, to jest ta dieta. Koleżanka schudła 2-3 kilo, wchodzisz w to. Zaczynasz i masz na początku efekty. Jesteś zadowolony. Zaczyna się kolejny etap. Poinformowany pesymizm. Myślisz sobie, cholera, to jest trudniejsze niż myślałem. Waga stoi w miejscu. Coś powoli tracę motywację. Są imprezy, jest jakiś wyjazd. Nie możesz zjeść produktów zakazanych, czujesz głód, tracisz motywację. W końcu rzucasz się na jedzenie i waga wraca. Aż w końcu wpadasz w dolinę rozpaczy. Myślisz sobie, to nie dla mnie. Ta dieta się nie nadaje. To wina moich genów, to wina metabolizmu. Koleżanka ma lepszy metabolizm, dlatego na nią to działa. W czym jest błąd? W tym, że zamiast dopieszczać tą dietę, zamiast starać się ulepszać ten styl żywienia, który obrałeś, poddajesz się i szukasz kolejnych rozwiązań. I znowu zaczynasz ten cykl od nowa. Znowu kolejna dieta, sąsiadka ma nową dietę, ma efekty, znowu to powtarzasz. A co by było, gdybyś zaczął ulepszać to, co rozpocząłeś? Chcesz poznać sekret ludzi, którzy są zdrowi i szczupli przez całe życie?